Boję się głębiej wychylać, bo nie wiem, czy te niszczyciele są z tyłu, ale zobaczcie, ile czołgów jest wychylonych. To jest niesamowite, jaki zwierzyniec tu panuje. Całkiem jakby widzę zastosowanie dla tego niszczyciela. Nie jest on aż taki beznadziejny, jak mi się wydawało na początku. Ogólnie wszystkie te czołgi za żetony przepustki bitewnej nie są jakieś rewelacyjne, ale ten czołg jakoś daje radę, jest porównywalny jak najbardziej do Phase'a, Sharpshootora. To było bardzo ważne, że cofnąłem się do tej pozycji i jak pancer też przytomnie się cofnął, bo gdybyśmy zostali tu w czwórkę, to nie ma opcji, że to utrzymamy. Siemanko, widzowie, witajcie. Bitwy na żywo nowym czołgiem, amerykańskim niszczycielem czołgów wręcz, TS-60. Jest on dostępny za przepustkę bitewną, która nadchodzi do was w czerwcu. Nowy sezon przepustki bitewnej to i nowy czołg 9 poziomu. Jest to czołg specjalny, czyli nie zarabia więcej, ale można na nim m.in. szkolić załogę. I tam artyleria gdzieś strzeliła w ogóle. Jest Vipera. Kaliber tego działa to jest 120 mm. Dobra, nie jestem pewien, czy to jest 120 mm. Tak, to jest 120 mm. Musiałem się tylko upewnić. Strzelamy za 400, ładujemy no 6,5 sekundy, trochę ponad. I uszkodzenia na minutę wynoszą około 3000, więc jest całkiem ok. Nie jest to zły wynik, jest to dobry wynik. Co do działa, to mamy tutaj hity 320 penetracji co do pocisków i 258 penetracji na standardowym pocisku. Też jest to jak najbardziej ok. Wieża nie jest w pełni obracana, ale prawie możemy się cali obrócić, jak widzicie, mniej więcej do takiego poziomu, do takiego kąta. Tego typu sylwetka trochę sugeruje, że możemy tym czołgiem się kątować, tylko jest problem z kątowaniem, ponieważ to miejsce, tak samo jak w wypadku Phase'a czy jakichś innych czołgów, jest do przebicia i niestety, ale przy kątowaniu się w te miejsca jesteśmy bardzo łatwo do przebicia, tak samo jak VK, Panzer 7, bardzo podobne są do Phase'a, w szczególności pozycje, ale jak mogliście zauważyć, to coś tam jednak wieża potrafi odbić i wręcz odbiłem tu tą Kilanę. To jest pozytywne zaskoczenie. Wcześniej jeszcze Viperę. A tak szczegółowo odnośnie tego pancerza, to scharakteryzuję go po tej bitwie. Zobaczycie na Tanks GG, jak on się prezentuje, ten model. Albo może teraz montażysta wam wrzuci w sobie. Odnośnie pancerza, jeżeli ktoś strzela do was z kalibru 120 mm, 258 penetracji, no to tak naprawdę frontalnie dolna płyta to jest 100%. Górna płyta 25-30, zależy pod jakim kątem oczywiście, no i jarzmo wręcz nie do przebicia. Natomiast mamy ten duży włas. Jak ktoś załaduje złoto 320 penetracji, no to pod jarzmem, po lewej stronie nad, po prawej stronie nad jarzmem już mam bardzo łatwe bicie, no i kadłub też jest łatwy do przebicia. Jeżeli sobie weźmiemy jakiś wyższy kaliber, mianowicie czołg ciężki 50 TP, to z przeciwpancernych, no trochę od tego kadłuba będzie się odbijać, w zależności od tego kąta, wszystko w dolną będzie wchodzić, ale jak on załaduje już złoto, dosyć to podobnie wygląda, natomiast z przeciwpancernych cały dach jest do przebicia, ponieważ tutaj jest 40 mm i działa zasada trzech kalibrów, czyli działa, które mają powyżej 120 mm, będą was automatycznie przebijać wszystkie. I to jest spory minus, bo dużo czołgów 9, 10 tieru będzie automatycznie was przebijać w ten daszek. No i tak jak wieża może coś tutaj poodbijać, no to jak ktoś wyceluje w daszek z większym kalibrem, no to automatycznie was przebija i to będzie bardzo, bardzo denerwujące. A jeżeli będziemy walczyć z T10, To zobaczcie, górna płyta, no zależy od kąta, wiadomo, daszek automatycznie przebijany, bo to jest działo powyżej 120 mm, ale jak załaduję złoto, 340 penetracji, na dziesiątych tierach dużo czołgów ma 340 penetracji, mnóstwo medów na hitach, jak i TD-ków i co by tu wymieniać. Już jesteśmy bardzo łatwo przebici po wieży, wystarczy ponad 320 i tak naprawdę te wszystkie policzki, tu wszystko będzie wchodzić. No i najważniejsze, czyli ze zwykłej amunicji jesteśmy w stanie przebijać w to miejsce, o których wam mówiłem, co powoduje, że to nie jest idealny czołg do skontowania, ale może na początek albo przez jakiś czas niektórzy gracze nie będą ogarniać, żeby strzelać w to miejsce i to może całkiem dobrze funkcjonować, ale tu wystarczy tylko 200 penetracji. Wracajmy do bitew. A wracając już do naszego czołgu, to na razie przegrywamy 0 do 4. Ja przebiję sobie Viperę, ale niestety on mnie trafił we włas. Włas jest dosyć spory, może nie jest gigantyczny. Wow, co ty robisz? Może nie jest gigantyczny jak włas E6 czy M60, ale jest dosyć spory i Vipera nie miała jakiegoś wielkiego problemu. Burask tu podjechał, to jest interesujące. Podjeżdżają te czołgi ciężkie typu Löwe, Kari. Musimy tu zrobić robotę, bo wygląda to już bardzo nieciekawie. 1 do 5. Trzeba robić fragi. Löwe się wychyla. Czas skupiania 1,63 bazowo to jest dobry wynik, bardzo dobry, ale celność, czyli rozrzut na 100 metrów, już taki kolorowy ten parametr nie jest, bo to jest 0,38, a to jest bardzo słaba celność jak do niszczyciela i to trochę sugeruje, że to nie jest dobry niszczyciel do snajpienia na większy dystans. A i nie udało się. Dobra, ja może się teraz skupię na tej bitwie, bo uważam, że jeszcze coś tu można zdziałać. Tylko niestety, ale przejął mnie ten 274, tu MX dojeżdża. Szukam tego Super Conquerora, nie przebijam go. Zaraz AMX M4, Kari z prawej, więc nie jest łatwo. Jeszcze go strzeliłem za 0, ale też chciałem się jakoś skontować. <laughs> Zostałem podpalony. Nie, jeszcze tego nie weszło, ale pech. Ależ końcówka, 2 do 9, no nie dało rady. A to są screeny końcowe, 2800 uszkodzeń. Można było to zrobić trochę więcej, ale sami widzieliście, że tak w mgnieniu oka, pstryknięciem palca już tu moi sojusznicy wyparowali. Też kilka strzałów ja sfailowałem. Lecimy dalej. Przy takim losowaniu tu mogę śmiało polegać w tym, że mogę sobie pograć na wieżę, ale minusem jest to, że wieża jest z tyłu i nie ma tutaj takich nasypów jak na linii Zygfryda, żeby fajnie się wychylić i tu będzie mi o wiele trudniej gdzieś sensownie się pokazywać, ale też nie widzę sensu, żeby snajpić tym czołgiem, bo jak widzieliście, rozrzut na 100 metrów to nie jest zachęcająca wartość w tym czołgu, rozmiar celownika jest dosyć spory, dlatego pojadę sobie na stronę medów i też tu będzie więcej czołgów. Nie wychylają się oni agresywnie, dlatego ja też dojadę. Jest to mi nawet na rękę, będę podjeżdżać. Progetto strzeliło raz. Ze mną jedzie typ 68, jest Lorka. Ważne, żeby tu wychylać się do tej prawej, tak żeby niszczyciele z tyłu nas nie dorwali. No i ja tu będę mieć problem, żeby jakoś fajnie oddać ten strzał. Nie wiem, czy WZ to ładuje, chyba jeszcze nie.
Ale tu zaraz będę na pozycji i strzelam sobie lorkę. Dobrze to wchodzi, dominujemy ładnie, Progetto strzeliło raz. WZ już na pozycji kompletnie nie jest. Ja nie przebiłem. Boję się głębiej wychylać, bo nie wiem, czy te niszczyciele są z tyłu, ale zobaczcie, ile czołgów jest wychylonych. To jest niesamowite, jaki zwierzyniec tu panuje. Po prostu trzeba przejechać jak najbardziej do lewej, tak żeby schować się i nie zbierać już od tego Jagdtigera. Nie wiem, jak mi to weszło, nie pytajcie. Chowam się od Jagdtigera, chowam się od Nemesisa i będę strzelać w Tortoise'a, który się na mnie odwrócił. I to mi się mniej podoba. Załaduję złoto na niego, Tortoise strzela do typa. Te czołgi się odwracają. Dobra, przebiłem Tortoise'a, dostałem silnik. To nie jest pozytywna informacja, że silnik jest z przodu. Też w pierwszej bitwie była ta podpała i trzeba mieć to na uwadze, że to może denerwować grając tym czołgiem, jak gracie tym czołgiem. Dolna płyta tu wchodzi. To jest niesamowite, że w dwóch bitwach dostałem dwie podpały. Nie mam też perków na gaszenie, dlatego że wrzuciłem tu załogę tam 3-perkową czy 4-perkową. <laughs> I boję się teraz wychylać nawet. Dobra, przebijam go, zdążę się cofnąć, nie zdążyłem. Dostałem jeszcze w silnik. Mam rozwalony magazyn, silnik i zbiorniki. A nikt nie dobił tego Tortoise'a jeszcze. Dobra, ja go dobiłem. Niesamowite to jest. Ale co jak co, w takim krótkim odstępie 3000 nastukałem i jeszcze jest szansa na trochę więcej uszkodzeń nawet. Wybieram silnik, bo i tak nigdzie nie dojadę bez tego silnika, a magazyn aż tak mi dużo nie da, tak mi się wydaje, że w tej końcówce, chociaż patrząc na punkty wytrzymałości, bitwa jest wyrównana i my możemy to jak najbardziej przegrać, bo mamy 3 czołgi więcej, ale po KP jeszcze przegrywamy, więc tu muszę być uważny. Jest ten Jagdtiger. Ja załaduję złoto, ale boję się trochę wychylić na niego. Chciałem oddać strzał nad budówkę, Jagdtiger strzelił. No chciałem powiedzieć, że ja przeładuję szybciej niż on. No ale z rozwalonym magazynem to ja mogę sobie przeładować. Nie wiem, czy będzie się wychylać na mnie Jagdtiger. Nie przebite pancerza, szkoda. Do prawej jakby to poleciało, to pewnie już bym go przebił. Udes. Gdzie jest Udes? Nie wiadomo w sumie, gdzie jest Udes. Udes mógł wrócić na bazę, te krzaki, więc trochę boję się. Jagdtiger strzelił, jest Udes. Udes wrócił na bazę. Dobra, skupiam i nie trafiam. Ale dostałem chociaż po asyście. To jest jedyny plus. <laughs> Dobra, oddam strzał na ślepo. To nie weszło. To też nie weszło. Kurczę, zostałem wykryty. No i Udes mnie dobił. Wiecie co wam powiem? Że jeszcze bardziej żałuję tego, że zginąłem, bo zobaczcie, że tą bitwę przegrywamy. No i niestety przegraliśmy. Biorę to na siebie. Ta końcówka bez sensu zginąłem. Głupi podjazd, ale nauczyłem się po rozegraniu dwóch bitew tym czołgiem tego, żeby zamontować tutaj eksperymentalne wzmocnienie. Dorzucę sobie na pierwszym poziomie, oczywiście najlepiej to na trzecim poziomie, wtedy jest jeszcze większa wytrzymałość modułów wewnętrznych i dzięki temu powinienem mniej i rzadziej się palić. Co do modułów, to wybrałem sobie zestaw taki na grę na blisko i na takie miejskie mapy albo taki Al-Haluf to właśnie to bym preferował, a na jakieś takie bardziej otwarte mam zestaw zmniejszenie celownika, cichy układ, żeby zwiększyć kamuflaż, bo kamuflaż nie jest jakąś mega zaletą, no i dosyłacz, nie muszę tłumaczyć. Perki, sami widzicie, kamuflaż, braterstwo, naprawa, nic specjalnego. Lecimy trzecią bitwę. Karelia, wybrałem zestaw pod bardziej strzelanie, czyli ten ze zmniejszonym celownikiem, cichym układem i dosyłaczem. Oczywiście możecie tu wybierać też jako moduł pewniak turbosprężarkę, ale moim zdaniem raczej jesteśmy dosyć ograniczeni do tego, że jak pojedziemy na jedną flankę, to i tak za bardzo jej nie zmienimy. Ja pojadę sobie na lewo, będę tu coś snajpić, ewentualnie wrócę się gdzieś na naszą bazę. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. No co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Na razie medy sobie wjechały i ja w sumie nie chcę ustawiać się za krzaczkiem jak Szarfutur, bo to będzie łatwe, żeby oddać strzał na ślepo. A ustawię się tutaj, bo i tak nikt nie powinien mnie wykryć, dopiero jak jakieś czołgi będą już bardzo blisko, a one tak bez spota nie podjadą sobie. Jest E50 i jest bok wieży E50. Niestety, ale to nie siadło, a szkoda. Dobra, załaduję złoto, korzystając z intuicji, ale E50 zdążyłem się schować. Nie jest ciekawie, nasz Minotauro padł. My jesteśmy tak naprawdę cztery czołgi na jednej pozycji i to jest tragiczne. Dlatego muszę się wrócić. Nie chcę grać samemu prawej strony, w sensie tych kamieni, bo to też dla mnie się dobrze nie skończy. Trzeba będzie korzystać z tego, że to niszczyciele będą grać na czas, w sensie 268 i Szarfutur, a my będziemy pomagać z góry. Myślę, że to będzie najlepsze. Uważam, że to kwestia czasu, kiedy oni tu będą podjeżdżać. Oho, i to jest potrójny pluton T95. Plus jeszcze tu, jak widzicie, jest E3. Szukam dolnej płyty, to nie będzie łatwy strzał, ale akurat weszło. Giesor z prawej strony, chyba mnie nie zobaczył. Nie jestem wykryty, nie będę się ruszać. Nasz jak pancer niestety nie przebił, a szkoda. Ten Giesor zginął, super. Czekamy, bo to T95 będą na pewno podjeżdżać. Szarfutur nam szybko padnie, ale może 268 trochę dłużej pożyje i będzie spotować. No, Szarfutura już nie ma. Nasza Manticora jedzie sobie środkiem i spotuje Hori. Ja nie wiem, czy te czołgi w końcu wjeżdżają, czy nie. Zobaczę stąd, ok. Jest T95. Ja mogę zaraz zostać wykryty, ale nasz jak pancer nie przebił. Dobra, strzeliłem, mam spota, tak jest, T95 celowany, ale nie we mnie nawet. Udało mi się przebić, więc rewelacja. Oni sobie dojeżdżają, to 268, T95 jedno strzeliło. Ja chciałem się wcelować T50, to T95 nie jest wychylone. Widzę E50, no to strzelam w E50. To ładnie wchodzi. Jak pancer zaczyna pracować też chyba, coś tam przebił. No tu niestety to nie wchodzi. T95 to się nie patrzy na mnie. Jak pancer strzelił.
Ten jest schowany. Bok T95 wchodzi. Nie wiem, co z 268V5 i za trójką. Oni mogą się we mnie wcelować, więc na ten moment na razie ja się nie wychylam. Albo wychylę się bardziej z lewej strony. T95 nie ma, więc ładnie to utrzymaliśmy. I tak szczerze, to mogę sobie podjechać od tej prawej części. Spróbuję wyciągnąć E50. E50 nawet mnie nie wykryło. Teraz jest ogłuszone, więc może jeszcze za drzewkiem strzelę. Możliwe, że mnie nie wykryje nadal. O, tak jak widzicie. No ale on się już schował. No dobra, i odbijamy tę stronę. To było bardzo ważne, że cofnąłem się do tej pozycji i jak pancerz też przytomnie się cofnął. Bo gdybyśmy zostali tu w czwórkę, to nie ma opcji, że to utrzymamy. A tak to widzieliście, mamy tak dobre pozycje, że oni pomimo tego, że mieli tu więcej czołgów, to no nie mieli szans. Zaświecimy trójkę. No zobaczymy. Test pancerza wieży. E trójka ze złota się odbiła. Interesujące. Nie wiem, co z 268V5. Myślę, że on pewnie wjechał na górkę. Tu nie A, jednak tu jest 268V5. On mnie strzelił za zero w gąskę, więc to ci ciekawostka. I E3 została przebita i ja dobijam <laughs> trójkę w ruchu. <laughs> To jest niesamowite. Dojeżdżam do tego 268. Mogę nawet zebrać. To nie będzie wielki problem. No i zebrałem za 800 ponad. Ale teraz uszkodzenia na minutę zrobię robotę, bo oddam kilka dobrych strzałów, zanim on przoduje i nawet mogę zebrać kolejny strzał. Tak naprawdę to będzie koniec bitwy, więc tylko i wyłącznie sobie spompuję tego obiekta. Chyba że mnie podpali, bo jest na to szansa. No, przejął mnie za 889, ale 4000 na liczniku, proszę państwa. 4400 odznaka pierwszej klasy, 1600 po asyście, więc jest naprawdę moc. Podobała mi się ta bitwa, a jeszcze dwie przed nami. Znowu ten potrójny Pluton po drugiej stronie. Ja wybrałem zestaw pod zwiększeniem HP. Pojadę do miasta, ale będę taki trochę cofnięty. Na początek wceluję się może w to, co Manticora mi pokaże, czyli w okolice tej półki. Jest druga Manticora. Ale myślę, że jak najbardziej ktoś tu może dojeżdżać. Oho, jest Skorpion. No i dostał 441. I ja nie zostałem wykryty. Może kolejny strzał? Niestety za nisko. A ja zostałem teraz wykryty. I to zostałem wykryty od Pattona. Patton musi być jakoś tu bardzo wychylony, a nasi w mieście nie są wychyleni, dlatego on mnie wykrył. O, zobaczcie, tutaj jest Patton. Typ 7.1 przejeżdża. Nasz grille dojechał na drugi koniec. I mamy zajętą prawą stronę. I to bardzo agresywnie. Spróbuję tam coś pomóc. Też chciałbym szczerze dojechać tam, gdzie jest nasz grill. Patton płonie. Dobra, przejadę sobie na drugą stronę.
Okej, udało się, bez jakiejś większej straty. Mógłbym się wychylać na Pattona, ale tu widzę Bizonto jest. Skupiam to działo i cyk, wchodzi, dobrze. Jeszcze RHM, może się uda. Niestety nie udało się. O, mamy jedno T95 i pewnie tam będzie cały Pluton. T95 jest bokiem. Ładnie to weszło, chyba nawet w dowódcę dostał. AMX-50B raz strzelił, drugi raz. Ja wychylam się na niego. Może podpalę, może nie, ale AMX-50B już mocno oberwał. I tak naprawdę mogę chyba go gonić. O, T9, znaczy AMX-50B padł. Przejadę sobie na drugą stronę i z tego miasta będę mieć lepsze bicie na Bizonte i te wszystkie czołgi, które tam sobie dojeżdżają. O dziwo, dużo jest tych czołgów tam. Myślę, że jeszcze dwa T95 tam mogą być, więc aż tak pewnie nie możemy się czuć. Ale równie dobrze T95 mogło się wrócić do miasta, ale akurat tu nigdzie ich nie widzę. E3 nie wiadomo co robi. Jest T95. Ja rozwalam ten budynek, żeby mieć lepszy przestrzał. I co? Dobra, rozwalam drugą końcówkę tego budynku. Akurat nikogo nigdzie nie widzę. Też raczej ja nikogo nie wykryję z tej pozycji. Oho, jest T95. I zobaczcie, że on będzie bokiem. Póki jest bokiem, to strzelam do niego. Potem może zajmę się obiektem, a nawet nie ma co w obiektu strzelać. Teraz jest przodem, załaduję złoto, dolna płyta. Nie wiadomo, może to weszło. Teoretycznie może strzelić na ślepo, ale czekam aż nasi mi zaświecą, to T95. Oho, jest kolejna T95, rzucam się na apeki i to pięknie wchodzi. Muszę przyznać, że to działo jest nawet całkiem okej. Jak się gra i strzela, to może nie będę jeszcze chwalić, ale całkiem jakby widzę zastosowanie dla tego niszczyciela. Nie jest on aż taki beznadziejny, jak mi się wydawało na początku. Takie luźne zdanie po tych pierwszych kilku bitwach. Ogólnie wszystkie te czołgi za żetony przepustki bitewnej nie są jakieś rewelacyjne, ale ten czołg jakoś daje radę, jest porównywalny jak najbardziej do Phase'a, Sharpshootura. W takim sensie, że jak ktoś lubi niszczyciele, lubi sobie przysnajpić, czasami coś tam wieżą poodbija, to wielkiej tragedii, uwierzcie mi, nie ma. Ja się czuję całkiem dobrze na tym czołgu. I to jest moim zdaniem pozytywne zaskoczenie, bo tak na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że to będzie totalny szrot, ale aż tak źle nie jest, o. I to też dobrze, bo nie chcemy jakichś mega OP czołgów, chociaż wiadomo, że to jest czołg za przepustkę bitewną, każdy może go zdobyć. Kurczę, nie wiem, czy zdążę przeładować teraz. Jeszcze go rozwaliłem, więc ciekawe. Jakoś te uszkodzenia na minutę i ten styl tego działa jak na takiego niszczyciela, no siadają mi. Nie wiem, takie bitwy dostaję, gdzie mogę korzystać z tego działa w pełni, ale zobaczymy. Jeszcze jedną bitwę rozegram, już 4400 na liczniku, więc ja jestem zadowolony.
Banan na twarzy jest. O, Manti tu się wychyla, dostanie. Ja cofam, nie wiem, czy to 9-5? Nie, nie może do mnie strzelić. Ta trójka będzie schowana. Czołgi są do lewej, nie wiem co ze skorpionami, ale myślę, czy by nie podjechać, ponieważ ja nie będę mieć bicia na trójkę. Więc muszę podjechać, żeby mieć bicie na trójkę. Plus ewentualnie skorpion może być po prawej stronie. On jest akurat wcelowany we mnie. Jestem wykryty. Dobra, spróbuję objechać to T95, może zaświecę Skorpiona. Znaczy T95, a trójkę. Trójka się na mnie odwraca. Dobra, nawet się nie wychylam, bo to nie będzie miało sensu. Zgarnąłem 1200 po asyście. LC1 jest za mną, ale Skorpion jeszcze tu myślę, że może być. I jest Skorpion, skupiam. Wow, prawie i bym nie zdążył. A pozostałe dwa czołgi na drugim końcu mapy są. Dobra, może oddam jakieś strzały na ślepo. Tam, gdzie są te przewalone drzewka, myślę, że ktoś tam może się znajdować. Ciekawe, czy coś wejdzie. Kilka strzałów oddałem na ślepo. O, jest Skorpion. No i dostał za 304. Nawet nie zauważyłem, kiedy amunicja mi tak szybko się skończyła wręcz. 9 hitów i 2 hajki zostały. 500 na liczniku, a mamy 6200. Więc musiałem trafić kilka strzałów na ślepo. Skorpiona raz, nie wiem czy w T95 chyba raz tak, raz kogoś dobiłem i jest oznaka mistrzowska as pancerny. Udało się wbić MK, 1252 expa. Ja jestem bardzo zadowolony z tej bitwy i zagram jeszcze jedną, ostatnią, tym TS-60. Wybrałem zestaw pod snajpienie. Zobaczymy, co z tego będzie snajpienie. Pojedę na środek, stąd jest dobry przestrzał na linię K. Doskonale możecie znać tę pozycję. Tylko my tam potrzebujemy też czołgów, żeby zobaczyć, czy ktoś nadciąga tamtędy. Nasze czołgi ciężkie grają bardzo agresywnie. Tak naprawdę to mamy zajęty mocno środek. Tego ja trochę zmienię pozycję. Tylko muszę uważać, bo z lewej strony nie wiemy dokładnie, co się dzieje. Ale stąd będę mieć przestrzał, czy to na Emila, czy to na jakieś niszczyciele, które może się pokażą. Ta nasza prawa strona jakoś super nie wygląda. O, jest Manticora. Nie wiem, czy zdążę. O, taki strzał może wejdzie, może nie. Jest Szarfutur, na niego czekałem. Dostał raz. I został podpalony nawet. Szarfutura nie ma. Bardziej myślę, że zaraz to niszczyciele tu się pojawią i na nich chciałbym się skupić. To nasze czołgi ciężkie to pchają dalej, po prostu są nie do zatrzymania. Oho, jest Emil. No ale za zero. Też mam przestrzał na Conwaya, gdyby on się wychylał. Jest standard B. Dostał ode mnie pięknie. No jest też Conway, który może dostać, ale za 2 sekundy dopiero. I cyk. Tu mam dobrą pozycję, na razie tutaj bez żadnych problemów rozdaję te strzały. I zobaczcie, że mam przestrzał też na tego Pattona.
A i rykoszet, to wręcz rykoszet od włazu był. Niesamowite. Conway nie będzie mieć za bardzo drogi ucieczki. Pokazał się grill i grill to powinien wyparować. Dostał jeszcze gąskę ode mnie. No właśnie, 1000 po gąsce. Jest Szarfutur. W końcu te czołgi się tam pokazują. Bok wieży Emila. Wow, to weszło w gąskę, niesamowite. Przypatrzcie się, padła nam druga strona i nie mamy dojechanej, że tak powiem, tej linii K, więc muszę trochę się przestawić i ustawić się tak, żeby nie zostać wykrytym i bardziej skupić się na linii K, żebyśmy ją wygrali na pewno. Może dam jeszcze w Progetto. A i prawie i by to weszło. No i zastanawiam się, co będą robić te czołgi średnie i ciężkie, które są po tamtej drugiej stronie. I tak sobie pomyślałem, że może ja do nich podjadę, może po prostu będę świecić, wypychać z pozycji. Zobaczymy, jak ten pancerz i jak granie na wieżę się sprawdzi w tej sytuacji. Mam w sumie Szarfutura, mam też bardzo dużą snajpę, bo to jest Szarfutur, Beczka, obiekt 704 Leopard, więc nie boję się o to, że oni we mnie wjadą. Zaświeciłem Manti, muszę się schować. Tu jest Patton na jeden strzał, więc Szarfutur powinien go dobić, super. No tak naprawdę odbijamy tę stronę. Myślę, że Joch też full HP nie ma. Jest Joch. Joch strzelił. Szarfutur wyjedzie mu na plecy. Ale zanim Szarfutur wyjedzie na plecy, to trochę czasu minie. Tylko ja może się ustawię w Manti. Manti mnie przebiło. Nie wiem, gdzie jest Patton. Czekam na Szarfutura, żeby mi pomógł z Jochem. Progetto nie powinno mieć jakiegoś bicia super. I Joch się teraz odwraca. No i ja mu ściągnę tego Jocha. Patton strzela. Na Szarfutur ma dwa pociski. O tym trzeba pamiętać. Ja skupiam się na Manti. Kurczę, to nie miało prawa wejść wręcz, ale może jeszcze jeden strzał. <laughs> Nie trafiono w pancerz. No szkoda. No ale może kolejny strzał wejdzie. Manti do mnie strzeliła, no ja nie trafiłem. No i co my tu mamy? Manti się schowała, Pattona nie zdąży. O nie. Rozwaliłem w locie Manticore, ale na Pattona nie zdążę. I to są wyniki końcowe. 2800, 1000 po asyście, medal wsparcia. To było TS-60, ciekawy niszczyciel, trochę taka hybryda czołgu ciężkiego. Do snajpienia idealny on nie jest, ale z odpowiednimi modułami można zagrać trochę z tej dalszej linii. Jest on interesujący. Nie jest jakiś super świetny, nie jest tak, że wam mega go polecam, ale jak ktoś ma taki styl gry, mniej więcej jak zaprezentowałem w tych dwóch ostatnich bitwach, to może być on ciekawym wyborem. To były pierwsze wrażenia. Jak pogram więcej wszystkimi czołgami za przepustkę bitewną, to zrobię jakiś sensowny ranking, gdzie trochę bardziej się wypowiem na temat wszystkich pojazdów oczywiście. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach też o tym czołgu. I dziękuję wam za odcinek, trzymajcie się, to elo!